Ratunku, panie, ratuj mnie! Coś mnie moje boli! Trzymaj właśnie serce!
Dzień dobry, witam Państwa serdecznie. Tadeusz Kasprzak, Dziennikarz Śledczy, Redaktor Naczelny Szpony Mafii Szczecin Polska. Proszę Państwa, dzisiaj mamy 8 dzień maja 2021 roku. Dzisiaj zastanowimy się nad pytaniem, o co w tym wszystkim tak naprawdę chodzi. Proszę Państwa, mam tutaj na myśli o dotychczas publikowane materiały, publikowane przez mafię z Ośna Lubuskiego, materiały, które ukazały się na łamach programów telewizyjnych różnych, w różnych gazetach, czasopismach, portalach internetowych, gdzie mafia dostarczyła materiał dowodowy, na którym ewidentnie widać, że dokonują na mnie napadu rabunkowego z usiłowaniem zabójstwa. Mam tutaj też na myśli materiały publikowane przez nasze media, gdzie niemal to samo jest tylko pokazane, jak mafia dokonuje na mnie napadu rabunkowego z usiłowaniem zabójstwa. I tutaj nasuwa się pytanie, o co w tym wszystkim tak naprawdę chodzi? Jak to jest możliwe? Takie pytanie może sobie zadać przeciętny widz. Jak to jest możliwe, że przeciętny, zwykły klient pod koniec roku 2015 przyjeżdża sobie do niebezpiecznej Afrodyty, do Ośna Lubuskiego, a tam z jakichś powodów dziwnych by się wydawało, personel z szefami dokonuje na niego godzinnego napadu rabunkowego z usiłowaniem zabójstwa. Dlaczego tego gościa biją przez godzinę? Dlaczego go kopią, okradają, duszą i to na oczach dzieci, na oczach innych klientów, na oczach kamer, kamer monitoringu, kamer z telefonów komórkowych. Proszę Państwa, co musi być powodem i przyczyną tak drastycznych sytuacji, by mafia, nie patrząc na innych klientów, na dzieci, na kamery, dokonuje godzinnego napadu rabunkowego z usiłowaniem zabójstwa na mnie? Trochę takie dziwne się wydaje, prawda? O co w tym wszystkim właśnie chodzi? Proszę Państwa, temat jest bardzo złożony, trudny i bardzo szeroki w swoim spektrum. Dzisiaj tylko tyle powiem, że chodzi o co? Jak nie wiadomo, o co chodzi, to chodzi o pieniądze. Proszę Państwa, i to chodzi o gigantyczne pieniądze. Proszę Państwa, dzisiejsza wypowiedź inicjuje cykl moich wypowiedzi w tym kontekście, by przeciętny widz, obserwator, Miał coraz większą wiedzę na temat, o co w tym wszystkim tak naprawdę chodzi. Kim jestem, a raczej kim byłem, co tam robiłem, jakie były moje zadania, z kim się kontaktowałem, etc. Proszę Państwa, to wszystko należy się publiczności celem wyjaśnienia, celem zobrazowania, poskładania tego wszystkiego wreszcie w jakąś całość, logiczną całość, proszę Państwa. Także tutaj w cyklu moich reportaży, naszych wypowiedzi będę tutaj Państwa informował, wyjaśniał, odpowiadał na pytania, o co w tym wszystkim tak naprawdę chodzi. Wrócimy się tutaj do roku 2015, kiedy to otrzymałem dyspozycję wyjazdu do Afrodyty, do niebezpiecznej Afrodyty właśnie lubuskim i co było dalej. Proszę Państwa, kończąc dzisiejszą moją relację, dziękuję za poświęcony czas i uwagę. Zapraszam do obserwacji naszych mediów. Naprawdę warto. Jak się okazuje, są to media wyjątkowe, budzące szerokie zainteresowanie w społeczeństwie, nie tylko w kraju, ale i za granicą. Tutaj wspomnę, że zainteresowały się sprawą również i stacje zachodnie, także dla nich to się wydaje <laughs> dziwne, to co się dzieje tutaj w Polsce, ale jednak tak się <laughs> dzieje. Także mówiąc zupełnie poważnie, proszę Państwa, o co w tym wszystkim tak naprawdę chodzi? Będę wkrótce wyjaśniał. Tutaj zdradzę część informacji, działań różnych podjętych, tych niejawnych, jak to wszystko wyglądało jeszcze z innego punktu widzenia. Z wyrazami szacunku, Tadeusz Kasprzak, Dziennikarz Śledczy. Do widzenia.